Jeszcze nagrywanie.
Kurwa.
Inauguracja.
Inauguracja!
Inauguracja po przerwie. Klaudii,
Co?
O, ale jest...
czy musisz zawsze ustawić tak szklankę?
Ale jest...
To nie moja szklanka.
A nie, to moja.
Trzymaj uważaj.
To, to, to nie moja.
Dobra, sorry, sorry, sorry. Bo to, bo to zawsze ty tak ustawiasz.
Zrobię ci, zrobię ci sztuczny tłum, czekaj.
E,
A, Krzysztof, już. Słuchaj, poszedłeś do góry.
e, a, dobra, dobra.
Na wartę.
Tylko chyba wasza ta jest trochę, nie? Czekaj, pokaż.
Przestawiłeś?
Bullet to.
Nie, jak to się...
Eee,
Nie no, chusteczką to ja nie przestawiłem tego.
Ale to już kropnąłeś.
no jest tro- na Adama bardziej.
Nie w tę stronę.
Okej, dobra, jest git.
Ja.
Słuchaj, wyszedłeś do góry na wartę razem z tym strzyganinem. I... Bądź strzyganem. Eee,
Daj na środek.
pokład jest oświetlony czterema latarniami, które są jakby mniej więcej w... E, dwie są z przodu, dwie są z tyłu. E, na pokładzie jest dosyć widno, ale dalej widzisz tylko trochę wody wokół. I kawałek dalej. Jeszcze widzisz las, ale się na razie...
W środku była wódka.
Dobrze pomyślał.
W środku była wódka.
Jeszcze, jeszcze widzisz las, który, e, który stopniowo z każdą minutą coraz bardziej ci znika, bo się robi coraz ciemniej i na końcu widzisz tylko taki bardzo delikatny e, zarys.
Gdzie pod wiekór?
I,
Ale może niekoniecznie widzę tylko zarys.
i jeszcze tak, zanim to, e, on ci powiedział, dobra, to ja będę stał z tyłu, ty idź naprzód.
Okej.
Okej.
Idę po...
Okej. Tak?
Potrzebujemy technicznej przerwy.
Nie, nie, nie. Kontynuuj.
Jak nie działa.
Okej, idę...
To się ogarnie. Trochę taśmy i będzie git. Idziesz?
Idę naprzód i patrzę tam, gdzie siedziała ta babcia, czy czasami jeszcze jej nie ma.
E, nie, nie ma jej.
A w tym miejscu, co ona siedziała, coś tam, nie wiem, wydubała?
E, jest, je, jest ten... E...
Cytadelek.
Nic nie rozłączyło?
Nie, nie, nie powinno.
Serio myślałeś, że ona tam całą noc będzie?
E, jest tylko ten jej taborecik, na którym siedziała.
No a nic tam, nie wiem, na drewnie nie podłubane, jakieś dziwne znaki, cokolwiek, herezja,
Nie. Nie.
To nie ten.
Nie.
jakiś jebać Orwin, <clears throat>
Ty jesteś...
Nie.
znaczy Orwina.
Nie.
To nie ten, to nie ten system.
Uuu.
Ty jesteś cieślą, czy kurde jakimś?
Nie, nic nie ma tam wyrysowane, jest po prostu ten stołek na trzech nogach, który stoi, na którym ona siedziała i...
A tak w ogóle of the, of, of the game, z moimi umiejętnościami to chyba mogę jeszcze widzieć trochę więcej.
Widzenie w ciemnościach?
Kefir.
Masz talent widzenia w ciemności?
Kefir.
No czekaj, robię to. Działam.
Naprawia.
Działam, naprawiam. Eee, tak, dobrze. Ma, skoro masz widzenie w ciemności, to widzisz lepiej, no ale wciąż to są takie... To jest,
Ja na drugim.
to jest kawałek dalej i przez to widzisz wciąż bardziej kontury.
Widzenie w ciemności?
Ej, weź od dołu sklej tak, żeby powietrze dawało.
Może, może na drugim mam.
Na ścianę nawet.
Tak, to widzisz.
Nie będziemy wchodzili.
Coś chcesz konkretnego?
A czy złodzieje też mają górnicy?
Jak stoję tutaj, to dookoła mnie są jakieś blisko skrzynie, coś?
Eee, wiesz co, jak, jak jesteś na samym dziobie, to, to nie, ale jak podejdziesz kawałek do, e, do tyłu, bliżej środka statku, to są.
To on jest cieślak czy złodzieje?
Mhm. Tak przychodząc z boku, to wiesz, tak nogą lekko kopnąć coś, jakby zobaczyć tak jak widać coś przez szparki, cokolwiek.
No, przy tym świetle słabo.
Słabo.
Są dosyć, no niektóre są w miarę dobrze zabite, niektóre gorzej, ale no i tak jest ciemno dosyć, więc
Ale jak kopnąłeś, to jeszcze ciężkie.
No tak właśnie tak lekko, lekko kopnąć coś tam, słychać co jest w środku?
Krzywo szuka wewnętrznego wroga.
nic nie gruchotnęło. To jest spora skrzynia i nic nie...
Mhm. Widać dookoła jakieś barki jeszcze, albo jakieś światełko, nie wiem, z lasu, cokolwiek innego?
Nie, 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 nie. I, i jak było widno, to też tam mijaliście, ale tutaj jak stoicie, to jeszcze jak było widno, to nie widzieli, żeby cokolwiek
Ani tak.
e, cokolwiek innego było wokół was.
Okej. Mm, okej. A jakieś hałasy dobiegające z lasu, oprócz, nie wiem, jakichś pohukiwań?
Nie, tak no, oprócz standardowych dźwięków lasu, na razie spokojnie.
Krzyków? No dobra, no to sobie chodzę i patrzę.
Okej. Czekasz, obserwujesz, normalnie prowadzisz wartę, okej.
Tak jeszcze kątem oka co jakiś czas spoglądam, co robi ten ziomeczek, z którym jestem.
Mhm, widzisz, że on chodzi trochę bardziej do przodu, trochę do tyłu i praktycznie cały czas e, patrzy w kierunku lądu.
Mhm. To jeszcze tak po chwili, jak tam łazimy, chcę do niego podejść, jak najwyżej zagadać jeszcze coś lekko.
Okej, ale coś konkretnego chcesz, czy tak po prostu go...
No tak właściwie... No, no pogadać tak po prostu, co, co skąd on jest, gdzie, gdzie tam płynie i gdzie, gdzie, w sumie gdzie oni płyną, bo oni płyną razem z nami teraz do tej roboty, czy...
No tak, płyniemy też, też jesteśmy pracownikami wynajęci, wynajętymi do, do budowy tego młyna. E, aczkolwiek no, zostaliśmy też odesłani teraz z Rajko na, na barkę, żeby przywieźć zapasy z Altdorfu materiałów budowlanych.
I co tam bierzecie, tylko zapasy budowlane, jedzonko?
No, znaczy jedzenia mamy z okolicznej tam miejscowości, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale stamtąd mamy raczej zapasy żywności, a tutaj materiały budowlane gdzieś tutaj Rutger kupował.
Mhm. A kiedy poznaliście z, z kierownikiem budowy, że tak powiem?
Nie no.
Z Rutgerem czy z Torgrimem?
Torgrimem?
No, kierownikiem budowy czy z...
Torgrim jest na miejscu kierownikiem budowy, tak?
Tak.
Ja jakąś
Aha,
A pierwszy raz chyba.
krótkotermin...
Rutgerem, no.
krótkoterminową jakąś wpisywałem, tam długie imię.
W zasadzie to Rejko wszystko załatwił i to już było z, z dwa miesiące, trzy miesiące temu.
Nie wiem, czy nie wchodziłem z
A, chciałem?
Mhm, to było już zaplanowane sporo czasu temu.
R P G?
A już
No tak, no już, znaczy, no już mamy częściowo wybudowane.
Ale z historii.
A coś tam się dzieje na miejscu? Jakieś, jakieś problemy?
No trochę nas woda zalewa, ale...
Mhm.
Ale tak, to rzucę na test na plotkowanie, plus dwadzieścia.
To lepiej mu powiedz.
No już powiedział.
Czekaj, jeszcze coś z tym plotkowaniem miałem.
Talent jakiś?
Mam plotkowanie plus jeden P S.
A, czyli rzucasz normalnie test i jeśli ci wejdzie, to masz jeden plus jeden punkt sukcesu.
Tak jest.
Mhm, czyli włada...
Nie.
O kurcze, pieczone, cholipcia.
Długoterminową miałem pomysł. A krótko...
No, bardzo dobrze.
Mhm.
Świetnie potrafię rozmawiać.
Mhm.
W sumie też mam pomysł jakby.
Adam?
Ręka Adama.
Czekaj.
Przepraszam.
<laughs>
Nie Niżej tą rękę, Adam.
dwadzieścia siedem.
Ile co?
Nie, no dobrze.
Plus dwadzieścia miałeś, nie?
A, plus dwadzieścia mam.
Ale na kartkę, nie?
A stary, i tak pamiętaj, że tutaj jeszcze masz
Co?
Na kartkę, czy nie?
roz, rozwinięcie.
Plus dwadzieścia mam, tak?
Masz rozwinięcie jeszcze w skopaniu.
No ale to już nie jest liczone?
Nie, nie, no tutaj musisz to zrobić, yy,
Tak jest zero zero jeden, ale jedynka tutaj.
Cecha umiejętna.
zrobić to plus to.
No to z tego już od razu weszło na zero jakby.
I
Tak, plus dwa stopnie
Plus
głupio by...
sukcesu, plus dwadzieścia i plus jeden.
dwa stopnie sukcesu i plus jeden stopień sukcesu, czyli trzy sukcesy.
Trzy stopnie sukcesu. A nie układałem, po prostu tak wziąłem i położyłem.
Okej. Okay. No i w zasadzie tam są takie jakieś kamienie, które jakaś klątwa jest nad nimi. Babuszka Wadoma mówiła, że lepiej tego nie tykać i...
Babuszka mówiła. A ta babuszka taka dziwna trochę.
Mądra bardzo. Wiele przeżyła.
Rozeznana tutaj w tematach takich mistycznych, dziwnych.
Tak, no wie co mówi, bo już trochę po tym świecie stąpa.
Hmm. Czyli dziwne kamienie mówisz.
No, jakieś takie obeliski z przeszłości mówi, że bardzo źle, złe duchy wokół tego krążą i nie zbliżamy się w ogóle tam.
Mhm. Ale to ona tam tylko o tym mówi, czy też widzieliście jakieś takie dziwne rzeczy?
Znaczy, po prostu kamienie są wbite w ziemię i tyle, a
Mhm.
jakby nic niezwykłego poza tym, ale wolimy się tam nie zbliżać.
Mhm. No to dziwne miejsce w takim razie, przy jakichś kamieniach takich magicznych stawiać sobie młyn.
Nie mój młyn.
Młyn, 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 młyn.
Nie mój młyn.
Niezły młyn, <laughs> cholera. No dobra, no spoko.
My tam tylko pomagamy w budowie, więc...
A to już mówisz, że co dwa miesiące jesteście na budowie, czy od dwóch miesięcy jesteście zgadani tutaj na temat tej budowy?
Nie, na budowie, na budowie.
Na budowie już. Mhm. Duży ten młyn?
Na razie fundament jest taki o, taki jak i mniej więcej taki.
Ale to taki, czy bardziej już taki jest? Bo to jest istotne, żeby było.
No nie, no tak na szerokość tutaj barki mniej więcej, no... Na szerokość w dwie strony, tak o, tak.
Okej. I w środku tam też już kamienia jakiegoś nie macie, że tak powiem, wbudowanego.
No, na razie prace postępują nie aż tak dobrze.
A czemu?
No zalewa nas trochę, no, wodą.
A przez tą wodę zalewającą.
No, pod, podmywa nam wszystko i...
No dobra, okej. To ja idę na przód sobie popatrzeć.
I reszta warty
Luz.
luz, okej. E, pozostali będą mieli warty, czy ktoś chce zrobić coś... Coś poza wartowaniem.
Chcę ubrać zbroję na wartowanie. Ale
Okej.
Nie masz.
poza pokojem, <laughs> żeby nie obudzić wszystkich.
<laughs> Okej.
Nie no, poza warto, na wartę to ja też.
Mhm.
Znaczy...
I tak miałeś skórze, nie?
No fakt, nie, nie zdjąłem.
No raczej skórznie nie spał. No do spania?
Ale spałem do spania to zdjąłem, tak, tak.
No, no właśnie.
Ja nie, ten, był taki legendarny rycerz. Pizda trochę, ale spał w zbroi. A, Elmarik, tak właśnie.
Elmarik?
On nie był rycerzem, więc nie wiem. Nie wiem
E, czy ktoś coś chce?
Żołnierz.
Czy możemy skipnąć jakby do istotniejszych rzeczy?
Ona też się napije.
Nie, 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 dobrze. E, słuchajcie, noc minęła bez żadnych niespodzianek. E, następnego dnia od rana śniadanie, po kolei zjedliście. E, warty faktycznie nie były zbyt męczące, bo po około półtorej godziny kolejni przychodzili i więc jeszcze sporo nocy przespaliście, więc z tym nie było problemu.
E, I rano powtórka z rozrywki, dalej e, ruszacie w drogę. E, pomagacie na statku, tu zaciągnąć żagle, tu jeszcze e, czasem było trzeba coś podwiosłować, coś przenieść. I tak wam minął w zasadzie cały dzień z jedzeniem, ze wszystkim. E, wpłynęliście już dalej w Dragwald. E, Dragwald.
Tak, Bartek.
Żadnych e, większych miast nie mieliście po drodze, co, co najwyżej jakieś wioski, e, które były przy rzece, ale nie żadnego większego miasta póki co nie widzieliście. I e, popołudniem, późnym popołudniem e, łódź zaczęła zwalniać, barka w zasadzie nie łódź, e, barka zaczęła zwalniać i e, w końcu przycumowała przy pomoście. Pomostów są cztery, ale e, wszystkie są, wszystkie były puste. Wasza barka jest jedyna, która tutaj podpłynęła. E, jest późne popołudnie, pomału się już taka szarówa się zaczyna robić. E, łódź została zacumowana i widzicie, że miejsce, przy którym została zacumowana, jest odgrodzone takim niską palisadą. Coś takiego, ale kawałek dalej widzicie, paręnaście metrów dalej zaledwie jest e, karczma, prawdopodobnie karczma, ale składa się z kilku e, budynków połączonych ze sobą. E, największy z nich podejrzewacie właśnie, że to jest karczma, jest piętrowy ze skośnym dachem, a całość jest otoczona kamiennym murem.
Karczma nie gościniec.
E, jest e, brama, która jest otwarta. E, w środku widzicie jeszcze jakichś krzątających się ludzi. E, tyle. Podpłynęliście do tego, e, pomogliście jeszcze zacumować, ustawić odpowiednio łódź. E, została zacumowana, został zrzucony trap e, i podchodzi do was Rutger, którego w zasadzie nie bardzo widzieliście podczas tej całej podróży, cały czas siedział praktycznie pod pokładem, e, ale teraz wyszedł do was e, i mówi: no słuchajcie, dzisiaj wieczór w karczmie, zjemy coś porządnego, ciepłego. No noc na, na barce będziemy spędzać, no bo
To nie wiem.
taniej wiadomo nie będziemy ten, ale jedzenie i jakiś napitek w karczmie zapewniam.
Uuu.
E, będziemy musieli się podzielić tam na dwie grupy, bo część, no wiadomo, musi zostać wciąż na statku, ale chodźcie jako pierwsi.
Jedzonko mają restaurację, tak?
Jeszcze nie rozstrzygam. Karczmę, tak?
Dobrze, gościńce.
Karczmę.
Gościńce.
Nie.
Nie.
A mogę się powiedzieć?
Eee, I chodźcie, i schodzicie z pokładu.
To już zdjęcie?
Dwójkę przeczytaj. Wszyscy mieli rację.
No wiem, jedno i drugie co prawda. No wiem, no.
No tak, tak. Po to, ale to była kłótnia. Nieważne. Eee, Uzbrajacie się idąc do karczmy, czy idziecie po prostu do karczmy?
No właśnie to jest dobre pytanie.
No biorę kostur i drogę, nie? Suchy
Okej, chodzi mi bardziej o tą część.
No, nie, szczerze patrząc na to, jak wygląda obwarowanie tej karczmy, to ja się uzbrajam. Jakby to mnie nad, nad, to jest natchnienie
Ja też się uzbroję.
Okej.
dla mnie, żeby, żeby wziąć ze sobą rzeczy. Znaczy, żeby wziąć zbroję.
Okej.
Przecież ja i tak nie noszę żadnej broni.
Okej. Dobra, powiedzieliście, że trzeba chwilę poczekać, więc e, poczekali na was. Ty dosyć szybko się ubrałeś, u ciebie zajęło to Hildebrandzie, zajęło to chwilę dłużej, ale też jesteś gotowy.
Mhm. Hełm pod, hełm pod pachą.
Okej. E, tak wychodzisz spod pokładu i takie... Tak mówisz, że
Czemu jest tak obwarowana ta karczma?
jest w środku Drakwaldu, więc...
No właśnie. Dlatego też ja biorę swoje rzeczy.
No ale jest obwarowana.
Mhm.
Okej. Nie wnikam. E, schodzicie z pokładu, e, wy, Rutger e, i jeszcze sześciu innych strzygan. Schodzicie, e, idziecie ścieżką, e, otwieracie niewielką bramkę wokół, te, wokół tej palisady, która ma niejako chyba bronić e, tych pomostów, no ale nie jest to żadna przeszkoda do kogokolwiek, kto by to szturmował. E, idziecie w kierunku tej dobrze obwarowanej karczmy, e, podchodzicie pod bramę, widzicie, e, za bramą widzicie niewielką strażnicę, w której siedzi jakiś mężczyzna. E, I wchodzicie na dziedziniec e, tego obszaru karczemnego. E, po prawej stronie widzicie ten budynek, w którym jest karczma. Kilka mniejszych budynków, trudno powiedzieć, jakie mają dokładnie przeznaczenie, ale jeszcze jeden charakterystyczny budynek, który widzicie, to jest kawałek dalej po lewej stronie, pod ścianą jest stajnia, przed którą widzicie dwa powozy stoją, koni nie widać, prawdopodobnie są w środku. E, Parę osób się kręci tutaj, prawdopodobnie z jakiejś obsługi po tym dziedzińcu, ale wy od razu zmierzacie w prawą stronę e, do, mm, do karczmy. E, pod drzwi widzicie szyld z sercem przełamanym na dwie części. E, tak.
Nilowy las.
A czy mi się wydaje znajomy jakby ten teren? Kojarzę to?
Mm. Wiesz, to rzuć sobie na wiedzę twoją.
Czyli którą? Imperium po prostu?
A którą masz?
Czy?
Jak masz jakąś inną?
Nie no, Imperium...
Bo nie masz jakiejś lokalnej tutaj bardziej.
Wiedza...
Nie, to będę, to będę miał.
Nie, no to Imperium na, na zero sobie rzuć.
Wiedza karczmy.
A, no zero.
Siedzę karczmę.
O, to siadło. To siadło.
Potężna wiedza. Siadło. Wiesz co, kojarzysz e, tą karczmę... E, o ile ci siadło?
Yy, dwa.
Dwa. Wiesz co, z, e, karczma nazywa się Złamane Serce. E, parę razy tu byłeś, bardziej przechodząc. E, ale rzadko tu bywałeś, ponieważ to jest blisko rzeki, a ty bardziej wolałeś bardziej lasem chodzić niż wzdłuż rzek.
Laski. <laughs> Nie, myślałem o lesie akurat.
E, wchodzicie do środka e, i w porównaniu do koguciej areny, w której byliście
Samo wiesz.
Poprzedniego dnia rano. No tutaj już jest sporo osób, jest karczma w ogóle jest dwa razy większa w środku. Jest tak trzy czwarte obłożenia można powiedzieć, więc sporo osób jest w środku, ale są jeszcze wolne stoliki. Wy usiedliście przy oddzielnym. Rutger powiedział, że zaraz zamówi coś do jedzenia i do picia. E, Oni się rozsiedli przy dwóch oddzielnych stolikach, bo aż tyle miejsca nie było. I w takich trzech grupkach siedzicie, wiecie co? Rozglądacie się, w większości znacznej są ludzie. E, widzicie grupę sześciu niziołków. E, I widzicie e, dwóch krasnoludów, którzy siedzą razem ze sobą. Tylko niziołki tak samo też w swoim gronie, no a znaczna większość pozostałych ludzi to są i tak ludzie. Ludzie są sobie.
Nikogo nie poznaję.
Ale no...
E, nie, nikogo znajomego nie widać. Widzicie, że jest też e, karczmarz i trzy młode dziewczyny, niekoniecznie urokliwe, które pomagają mu w obsłudze, prawdopodobnie jego córki.
A, a ci ludzie są jakiegoś konkretnego stanu lub zawodu, co widać z ich ubioru lub coś tam?
Mm. Wiesz co, nic. Rzucę na wiedzę Imperium.
Weszło? Trzy stopnie?
Okej. Widzisz, że w większości to są jacyś wieśniacy, możliwe, że z jakiejś okolicznej wioski. E, I to rozpoznajesz, że, że krasnoludy są prawdopodobnie jacyś woźnice.
Mhm.
A poza tym większość to są wieśniacy, może ktoś jest bardziej konkretny, ale wygląda wciąż jak wieśniak. Nie widać nikogo charakterystycznego jak łowca czarownic, czy ciężki zbrojny, czy strażnik dróg.
Dobra, ale no mówisz, że są woźnice, a, ale jakby nie widzę prawdopodobnych... Yy...
Nikt nie jest jakoś bogato ubrany, więc...
No właśnie.
ale no, powodem nie jeżdżą tylko szlachcice, nie?
Okej. No ale na pewno nie wieśniacy. I niziołki raczej też nie. Tak mi się wydaje. Przynajmniej z krasnoludem. Tak bym powiedział. Ale dobra.
Ale nie masz pewności.
Nie mam pewności, oczywiście.
E, siadacie przy stoliku. E, po chwili dostajecie ciepły posiłek. Całkiem niezły, każdy dostał też po kuflu piwa. E, jecie, popijacie i słuchajcie, prosiłbym od was od was test percepcji na zero.
Krasnoluda powinieneś grać.
Było.
Hełm pod pachą.
Ulela, trudne.
Nie, teraz hełm na stole.
Nie.
Nice.
Weszło na ten. Się weszło na... No weszło.
Trzy.
E, słuchajcie, e,
Weszło na jeden.
po prostu weszło, nie weszło.
Nie.
Nie wyszło.
Okej.
Zrobimy te chorągiewki, kurde, kupimy jakieś z
No.
Tak.
Allegro, nie? Zielona, czerwona.
No.
E, słuchajcie, e, za, tym, którym weszło oczywiście, zauważyliście, że e, parę stolików dalej siedzi grupka ludzi, e, trzech mężczyzn i kobieta.
Ale
E,
pytałem, kurwa, co idzie?
Czy...
I zauważacie, że
Znajoma?
Niczym się nie wyróżniają.
na początku... Tak, nie, że się nie wyróżniają, sobie po prostu siedzą. E, nie, zauważacie, że kobieta się przygląda, niekoniecznie, nie wiecie konkretnemu, czy komuś konkretnemu z was, czy całej grupie. Kiedy napotyka was wzrok, no to ucieka nim, ale po chwili znowu się przygląda.
To ja się w nią wpatruję.
Okej, speszona twoim wzrokiem, wiesz co, opuszcza wzrok i...
A czy wydaje się znajoma ta kobieta?
Moja matka!
Na przykład z ogłoszenia to nie jest to, nie?
<laughs>
Nie, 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 no absolutnie, jakby to była...
Kiedy ma kapelusza.
Tak, nie, jakby to... Nie, nie rozpoznajecie jej nijak.
<laughs> To nie ona.
Kobieta, nie wiem, około
Mistrzyni kamuflażu, nie?
czterdziestu...
Zdejmuje kapelusz.
czterdziestu paru, czterdziestu paru, może pod pięćdziesiątkę mieć. E, ubrana no, nie do końca jak zwykła wieśniaczka, może troszkę lepiej, ale nie jest to jakiś starze, stary, jakiś wykwintny strój.
Starsza. A towarzysze?
E, oni już wyglądają jak taki biedniejsi od niej, ale nie wyglądają ani na ochroniarzy, bardziej jak jakichś może znajomych, bo są w podobnym wieku co ona. E, I tak. Jecie, popijacie, chyba że coś robicie.
E,
Czy ja wiem, że strzyganie są jakoś trochę cięci na jakąś rasę, na przykład na niziołki albo krasnoludy?
Mm.
Z tej swojej wiedzy, co miałem wcześniej?
O dwa ci weszło.
No chyba tak, no.
No. Mm. Nie, nie, nic więcej nie wiesz o strzyganach, wiesz?
Czyli na pewno to nie jest takie oczywiste na początek jakiś tam.
Nie, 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 nie jest to jakieś takie mega ten, no tyle co słyszałeś o strzyganach, to nie słyszałeś o niczym takim.
a Rutger z nami siedzi?
Nie, nie, on siedzi z dwójką innych strzygan, parę stolików y, dalej.
O.
I pozostali strzyganie też siedzą przy innym stoliku, też kawałek jeszcze gdzie indziej, bo no nie było stolików koło siebie, bo większość była zajęta.
O, no to nie. To siedzimy w milczeniu. <laughs> Jak, jak, jak nowa drużyna.
Okej, siedzicie, jecie po prostu.
Kobieta cały czas na nas spogląda, czy po tym jak e, spłoszył jej
Jestem ciekaw, ile będzie trwała praca nad tym murem.
No właśnie chciałem zapytać Rutgera, czy na
wzrok, to odpuszcza.
Wiesz co?
jakim etapie jest budowa w ogóle?
No ja chciałem od początku to spytać, ale tak się
O, o ile ci siadło, pamiętasz ta
No
spieszyliśmy na warkę
percepcja?
właśnie, nie było czasu, no.
i...
O jeden, wiesz co? Wydaje ci się, że już nie patrzy na was.
Ale też, też o to chciałem zapytać, no.
Co interesuje was stan budowy?
Co? Na do Rutgera się.
Interesuje was stan budowy tych
No,
Tak, tak, no.
fundamentu?
no, no.
No rozmawiałem z, z tym strzyganem jednym na warcie i mówią, że fundamenty już mają postawione, częściowo, problem z zalewaniem, ale
Z zalewaniem?
Rzeka zalewa.
no tam ta rzeczka to przy, podlewa trochę ten, ten jest jakiś problem, ale no wiecie co, nadal mam nieodparte wrażenie, że coś jeszcze dodatkowego za tym stoi, no bo chociażby od razu wspomniał o tym, że na miejscu znajdują się jakieś dziwne kamienie, coś takiego, jakieś babcia,
Aha. No to chyba dobrze, nie? To będzie młynek będzie, nie?
Otoczaki.
babta,
Co?
Otoczaki.
tak, rzeczne otoczaki, tylko że takie bardzo jakieś niefajne, bo babcia mówi, że są B B. No.
Co to znaczy B B?
No jakieś, jakieś duchy, ogólnie złe moce, takie sprawy.
Fadoma, tak?
Trudno powiedzieć.
Działa kamera?
To może ktoś powinien z nim porozmawiać.
No.
Mieliśmy nie rozmawiać z babcią.
O, telefon zgasł.
Pierwsza zasada statku, nie rozmawiaj z babcią.
Zaraz zobaczę.
No.
A nie, nie.
Nie. Zgasł telefon, zgasła kamera.
No.
Była, była mowa, żeby nie rozmawiać z babcią, kiedy się modli, a nie nie
Cały czas nie było widać.
Nie, przed chwilą jeszcze była, więc...
rozmawiać w ogóle.
Tak, ja wtedy patrzyłem.
Co, telefon się wyłączył?
Nie rozmawiać z babcią, a znaczy z babcią, kiedy się modli, a nie w ogóle z babcią.
Może i tak trzeba będzie zobaczyć.
Lekki problem techniczny.
Tak?
No tak zrozumiałem od yy, Rejko.
No.
Wyładował się?
Nie wiem, no był podłączony, nie? No to jak miał się wyładować? No chyba, że ładowanie nie wyrabiało.
Hell yeah.
No.
Hmm.
Mm.
Czekaj, sekundę, jeszcze tylko zobaczę.
No.
Nie no, mnie wyrabia chyba ładowanie, czekaj.
O, nie wiem, bo u mnie...
Już nie.
Nie no, mnie wyrabia.
Ale masz...
Też nie, nie było żadnego alertu, chyba że masz tam baterię.
No ale to masz wyłączony telefon kompletnie, tak?
Tak, no, totalnie nie reaguje.
No, a nie włączać się?
Co?
Nie włączać się?
Ty? To bardzo dobry objaw. E, możesz...
No to możemy, ale...
Może, może zatrzymaj w sensie zakończ streama.
Właśnie, weź...
Dobra, e, chwila przerwy.
Przerwa, przerwa techniczna.
Weź e, pierdol.